Słuchajcie, dzisiaj przed nami po raz pierwszy Grand Prix Federacji PWR, czyli pełnokontaktowych walk rycerskich, czyli starcia tak naprawdę w grupach, a dopiero później wielki finał. Normalnie mamy do czynienia z tym, że pojedynki są już wcześniej zakontraktowane, zawodnicy przygotowują się pod konkretnych przeciwników, są te taktyki, sztaby treningowe przygotowują pod konkretnego zawodnika, a tutaj no, musieli w niektórych przypadkach przystosować się i do 4-5 różnych przeciwników. Czekają nas dzisiaj walki w trzech różnych kategoriach wagowych. W kategorii zawodnicy są podzieleni na dwie grupy, mają starcia między sobą w grupie i z każdej grupy wychodzi zdaje się dwóch zawodników, którzy później biją się o wejście do ścisłego finału i ścisły finał pomiędzy dwoma najlepszymi zawodnikami i ten finał wyłania pretendenta do walki o pas naszej federacji.
Tylko zobaczę, kto teraz wychodzi do walki, dobra?
Jasne. Macie tu rozpiskę walek?
Posiadam.
Kto będzie walczył?
Na topór i puklerz?
No.
Mitak Głowacki, Sitek Głowacki, Sitek Mitak.
Czyli ty masz drugą. Ze mną jest Bolesław Sitek, jeden z weteranów tak naprawdę walk rycerskich, zarówno grupowych, jak i pojedynkowych.
Zrobiłem, jestem po turnieju Miecza Długiego. Przede mną jeszcze topór i puklerz. Trochę odpoczynku, małej regeneracji, no i wchodzimy w temat profajtów. Dzisiaj mamy jesień średniowiecza, zakończenie sezonu. Tak trochę traktuję ten dzień jako takie zwieńczenie pracy w sezonie, w turniejach. No od maja do września.
Bardzo dużej pracy w twoim przypadku w tym roku, naprawdę.
No, dużej pracy, ale ja też lubię się tak styrać fizycznie, to daje mi taki potem mentalny odpoczynek, więc super tu być.
Mateusz, jak tam?
Tak, to ja.
Bawisz się dobrze?
Jeszcze nie, ale niedługo, niedługo będę się zajebiście bawił.
Jeszcze nie, ale będziesz. Taka.
Staram się podchodzić do wszystkiego na lajcie. Szczerze mówiąc, nie przygotowałem się niesamowicie. W miarę myślę, że po prostu formę trzymam z ostatniego turnieju i zobaczymy, co będzie. Bez spinki najlepiej idzie.
You think it's a good moment for a small interview, or you are already in the fight mood?
Yeah. No, I can interview.
No. Is there any difference in your preparations for that kind of tournament or for a normal fight? So,
Yeah, so I pretty much have a routine I do, pretty much every week. The only difference is that when I'm going to do 2-minute rounds, when I'm sparring and when I'm doing fitness sessions, thank you, I train 2-minute rounds.
okay.
If I'm going to do 3-minute rounds, then I train 3-minute rounds. That's pretty much the only difference, because I do the group fights and they're 5-minute rounds, so we train 5-minute rounds there.
Yeah. So, thinking about who will be your opponent on that level, or you are just thinking that I will put my style and I will put my pressure on him and do my job?
Mm-hmm. Yeah. So I put my style and my pressure, and for me, the The first half of the first round, when we're only doing 2 rounds like this, is learning the opponent.
Yeah.
If I got a chance to watch them fight first, then that would be good. But if not, the first minute is me like testing them, like, how do they react if I go to punch, etc.
The first minute. Yeah.
And then I just use my style, because even if I had fought this same person 8 weeks ago, they will be different now, because they train, they adapt.
Yeah. They train,
And so literally every time you step in the ring with somebody, they're different.
yeah.
And if they're not different, then they haven't been training.
Przyszedł Kacper Junior Nowiński, jeden z czołowych pretendentów w tej kategorii, a dzisiaj niestety kontuzja.
Leczymy kontuzję, leczymy kontuzję, czekajcie na mnie. W przyszłym roku kategoria wagowa 96 jest moja.
Mamy to. Ja miałem przyjemność spotkać Kacpra na którychś eliminacjach do kadry, jak się przygotowywaliśmy, to nie wiem nawet, w którym momencie leżałem na ziemi, jak mną miotnął, <laughs> więc...
Siła, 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 przede wszystkim siła. A reszta to.
A reszta pójdzie sama.
A reszta pójdzie.
Dobra, dzięki ci bardzo.
Dziękuję.
Czekamy na twoje walki.
Już za chwilę do drewnianego ringu wkroczy 16 zawodników, aby zmierzyć się w turnieju w formule pełnokontaktowych walk rycerskich. Zwycięzcy poszczególnych kategorii wagowych wygrają 1000 zł ufundowane przez Muzeum Bitwy pod Grunwaldem oraz tytuł oficjalnego pretendenta do walki o pas podczas mistrzowskiej gali PWR 10 w Gdyni. Stop! Koniec pierwszej rundy.
Prawą opachę, jasne.
Prawa opacha, także gdzieś tam może.
Gram tu trochę, ale nie daj się mu rzucić.
Ładuj go, te kopnięcia, co mi pokazywałeś!
Ojeju, ta dogrywka dużo mnie kosztowała. Fajnie, że przeciwnik wpędził się w narożnik. Stwierdziłem, że to jest moja okazja, żeby wykorzystać doświadczenie bohurtowe w obaleniach. Powiodło się.
Zajebiście, powodzonka dalej, stary.
Na prawym boku się kładziesz. Nie poprawiaj się, tylko kładź się na prawym boku. To jest lewy bok, na prawym boku. O tak. Ty się kładziesz na nim tak. Ręka była tu.
Obróć się teraz. Lewa ręka w brzuch. Tak jest, dobrze. Kolano.
Dobra, bardzo dobra walka. Pozdrawiam Mariusza, bo dał mi wycisk, no był ciężki, obalenia, żeby zrobić. Naprawdę chłop musiał się bardzo zmęczyć, także podziwiam, dziękuję. Było bardzo miło i kulturalnie.
Yourself. Defend yourself. 5 seconds. Raz, 3, 4, 5. Stop! Stop. End of the fight.
Managed to get into a very good position.
Yeah, we practice the ground fighting every week in armour.
Yeah.
It sucks, it's horrible. But It is.
But it's part of the sport.
Dajesz, Piotrek!
Bardzo ładnie, Piotrek. Tak trzymaj.
Markus, próbuj wyjść z tego! Prostujesz się! Wyjdź z tego, nie męcz się! Markus, prostuj! Markus, kolano! Próbuj go uderzać!
Po cięciu rant od razu! Matthew, cięcie i rant, rant! Brawo, tak jest! Kopnij!
Dobra, wyrównana walka, świetny przeciwnik. No niestety mamy 2-0 z Mateuszem w profajtach. Trzeba będzie gonić.
<laughs> Dzięki.
Na świeżo, szybki knockout, jesteś pewny przed następną walką?
Nie. W sensie poprzednia walka skończyła się bardzo szybko, bo spotkałem się ponownie z kolegą, z którym widziałem się już w grupie. Tam próbował mnie rzucić, nie udało mi się i to zakończyło bardzo szybko walkę, więc nie miał okazji się wychadzać. Zobaczymy, jak będzie teraz.
Super, dzięki ziom.
Yeah, it'll be, I think I'll probably end up fighting Sebastian again, who I fought earlier. From seeing his opponent fight, I think Sebastian will beat him. So I'm looking forward to that rematch with Sebastian.
10 sekund.
Broń się, Polo. 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery.
Stop.
Popraw mi tu pasek mocniej. Dzięki.
Gut.
Du musst gar nicht so viel mit dem Ringen, du kannst dich einfach zusammenschlagen.
Stop. Koniec. Sebastian Kurz!
Zobacz, jak twoja głowa wygląda, zobacz jak
Na odejściu! Tak! Ładnie! Bardzo ładnie, tak! Tak! Na odejściu trochę odpal! Tak! Pięknie, tak! Na odejściu rant albo uderzenie rozpieszające, tak!
Tak.
Bardzo dobrze. I teraz kolano odsuń, tak!
Dobrze. Kolano.
Raz!
Stop! Koniec czasu. Paweł Markus Karczewski!
Siły, dawaj! Dawaj, dawaj! Trochę dalej, trochę dalej się odsuń. Dobrze. Dobrze.
30 sekund.
Dobrze. Obchodź go.
Najlepsza chyba walka.
Bardzo ładnie wyhaczyłeś w odpowiednim momencie to kopnięcie niskie. Nie wchodź za blisko, tak jak jesteś w tym dystansie, to właśnie super go napierdziela, że te trafienia wchodzą, że one są silne.
Dawaj, dawaj! Dobrze, bij, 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 bij.
Stop! Koniec czasu. Miejsce trzecie. Mariusz Czubakabra Czubak!
Arek do tyłu, cofnij się!
Głębokie wdechy, Arek. Oddychaj.
Dobrze, jeszcze raz to samo. Dawaj, Polo!
Stop, koniec czasu.
To jest ten drenaż limfatyczny, nie?
O trzecie miejsce w kategorii wagowej do 84 kg. Bolesław Bolo Sitek!
W trzeciej rundzie zgasłeś.
A teraz, drodzy Państwo, to na co wszyscy czekali. Finał turnieju o miano pretendenta do pasu mistrzowskiego wagi PWR do 77 kg. Runda pierwsza, start!
Dobrze, tylko to zmęczysz go tymi zapasami. Nie daj mu. Jedyna twoja opcja to właśnie zapasy. Spróbuj go wywalić.
Dobra, unikaj tego pełnego dystansu.
Stop! Koniec czasu. Poprzez decyzję sędziowską zwycięzcą PWR Grand Prix oraz pretendentem do pasa mistrzowskiego wagi lekkiej PWR zostaje Mateusz Matthew Bernacki! A teraz nagrodę wręczy pani wicedyrektor Muzeum Bitwy pod Grunwaldem Emilia Nowicka. Czas na finał turnieju o miano pretendenta do pasu mistrzowskiego wagi średniej PWR do 84 kg. Na ustawienie. Ostatnie 5 sekund. Stop, koniec czasu.
Вот сейчас бросок! Ногу, подножку сзади! Вот! Поворачивайся! Не-не-не, до конца! До конца!
30 sekund.
Да, поворачивайся! Еще! Еще! Ногами отталкивай!
Dobra?
Podnieś mi zasłonę, proszę.
Już, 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 tylko zapnę nogę, wiesz, miesiąc piętą.
Zatrzask u góry. U góry zatrzask. Wciśnij. Walec.
Dobra, tu jest dobra. Nie widziałem.
Mocno wciśnij.
Stań z tego! Stań, dosiądź!
Ногами! Ногами прихвати его ногу!
Dosiądź!
5 seconds!
Прихвати руку, двигайся, двигайся! Прихвати руку, давай, вот! Прихвати руку с плечом!
Do tyłu, Jacek!
Хорошо!
Stop! Go!
No udało się. Udało się na szczęście. Nie wiedziałem, jak to kondycyjnie wyjdzie, bo w drugiej walce coś mnie przytkało i zdechłem ogólnie. I nie chciałem teraz tego powtórzyć. Więc starałem się skończyć jak najszybciej przed czasem. Nie udało się dopiero w trzeciej rundzie, ale kondycyjnie też jakoś tam nie miałem problemu. Także plan nie wyszedł idealnie taki jak był, ale siadło.
Zajebiście. Gratulacje jeszcze raz.
Pasa mistrzowskiego wagi półciężkiej PWR do 96 kg. Do niebieskiego narożnika wzywam Daniel Winter! Do czerwonego narożnika wzywam Sebastian Kurz! Runda pierwsza, start!
10 sekund.
Sehr gut. Ja.
Stop.
Okay. Dann genauso weitermachen. Das sah sehr, sehr gut aus.
Bije na odejściu, żeby zatrzymać.
Ale już złapał te ręce Daniel Winter, ale uciekł Sebastian.
Tak, teraz to też Sebastian blokował rękę z mieczem Daniela bardzo, bardzo udanie.
With your fist, yeah, go, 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 go. Hard punches, hard punches. Defend yourself. Hard punches. 5 seconds. 1, Hard punches. 2, Go, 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 go. 3, 4, Go, go, go. Hard punches. 5. Stop! End of the.
Daniel Winter!
I feel very good. I feel really happy to have won. I knew that going into this fight, because I fought Sebastian earlier, and I knew that Sebastian's fencing was better than mine.
Yeah.
So, and I knew that he was going to be being really defensive in the wrestling and really careful.
Yeah.
So I knew that kind of my best hope was to chase him and just pressure, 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 you know, try for a throw, try for another throw, try, and in the hopes that somewhere I would catch him and take him to the ground and then finish him.
Yeah, of course. Yeah, grappling?
Sebastian was eating me alive with a sword and shield.
Yeah.
You know, I was trying to defend, but he kept catching me with the fist and catching me on the leg with the sword. And in my head, I was counting the points, and I was like, man, if I don't finish him, you know, there's no way I'm pulling this out.
Nah. <laughs> But I admire your work there.
Yeah. Thank you. Thank you.
<laughs> Thank you. Thank you.
I am very, very tired.
Congratulations. Yeah.
Thank
Take a rest. Thank you.
you. Have a good day.
Have a good day. See you.
Cheers.